Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Leni Vichi i zagramy sobie w Screechera. Nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski Screecher. Hmm. Coś jak krzykacz? Scre- od Scream? W każdym bądź razie jest to modyfikacja do Don't Starve'a zawarta w grze i jest utrzymana w takim głębokiej formie horroru. A że ja lubię horrory, to sobie obczajmy to. Pillet Creek, January tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Co prawda nagrałem już pierwszy odcinek Don't Starve'a, jeszcze go nie wrzuciłem, ale przypomniałem sobie właśnie o tej modyfikacji. Wydaje mi się, że krzykacze to odpowiednia nazwa. Dobra, jesteśmy jakimś ziomem, którego obudził krzyk. Mamy latarkę. Can't wait here anymore. Nie mogę tu dłużej czekać. Spróbuję zadzwonić po helikopter. Zostawiam ci swoją latarkę, Sarah. Czyli obozowaliśmy razem z Sarah. Nie wiem, czy to nasza kompanka, dziewczyna, koleżanka od obozowania. Mm. Troszkę się rozejrzymy wokoło, czy tu nic nie ma. Co prawda kończy... Ta bateria w tej latarce też ma jakieś swoje ograniczenia, ale wydaje mi się, że powinniśmy iść tędy. Więc jeżeli znacie Don't Starve'a, a nigdy nie graliście w ten mod, to jest mod od samych twórców gry. Można go po prostu załączyć w podstawce. To bardzo, bardzo polecam, jeżeli lubicie horrory. Do helikoptera w tą stronę. Okej. Mamy pierwszą osobę na naszej drodze. Hello. Nie chciała z nami za bardzo roz-, rozmawiać. Helicopter just dropped us off. This place is amazing. Area? A Anna? E, seems really nice. E, w sensie ty, helikopter ich po prostu tu ciepnął. To fajne miejsce. E, jest spokojnie i daleko od czegokolwiek. Jeżeli źle tłumaczę, to nie przejmujcie się tym, ale my English is isn't perf-, perfect.
Coś tu mamy, jakiś obóz. Przed chwilą sobie odpaliłem tak, żeby zobaczyć, czy to w ogóle będzie działać. Mapka wydawała się inna. Zobaczymy. Okej, mamy dziwne dźwięki, naprawdę dziwne dźwięki. Na razie lecimy sobie za ścieżką. Miał. Dobra, helikopter w tą stronę. Tu jest jeszcze jakiś staw. Trzeba patrzeć na te poboczne kartony, puszki i tak dalej, bo nie mamy za bardzo baterii w latarce. Znaleźliśmy baterię. Eee, coś... Rummaged. Coś wtargnęło do obozu ostatnio, ostatniej nocy. Rzeczy robią się dziwne. Widzia-, nie widziałem brazylijskiej pary od kilku dni. Jest bardzo zimno. Billy próbuje naprawić generator. Obstawiam, że ten sapiący koleś to Billy. Cześć, Billy. Łoś, kuźwa! A się <laughs> przestraszyłem. Dobra, lecimy dalej. Billy chyba został zaatakowany przez robale. Mm. Dobra. Tu raczej nic nie będzie. Czyli jest to jakiś generator do odpalenia. Na razie ciśniemy w ciemność. Chyba krążę w kółko. Albo mi się wydaje. Oczywiście, że krążę w kółko. Ale jak już jestem na ścieżce, to wolę z niej nie zbaczać. Do helikoptera tędy. Nie wiem, czy te znaki są randomowo porozsiewane. Mamy jakąś starą kurtkę. Eee, Bill poszedł rozejrzeć się za Brazyli- Brazilian Couple i nie wrócił. Jestem bardzo przerażona. Coś jest w tych lasach. Musimy się stąd wydostać. Jak najszybciej. A odkręcimy wodę. Niech leci. Czemu by nie?
A znowu coś mamy dziwnego. The treasure is going down? Ktoś tam coś mówił w lesie. Ale wolę nie patrzeć. Jak se mówił, to niech se mówił. Ja do lasu nie wchodzę, wolę się <laughs> trzymać ścieżki. Ojoj, tu mamy jakąś krew. To poluje na tych, którzy... Nie mam pojęcia, co to znaczy ster. Co jest grane? Fuck! Co to było? W sumie to ciekawe, czy takie stworzenia są w Don't Starve'ie. Może to jest to, co nas atakuje w środku nocy. W ciemności. Nie patrz się na niego. Po prostu idź sobie ścieżką. Typie. Coraz więcej krwi. Fajne se miejsce na obóz znaleźliście, nie ma co. Tu jakiś rozsmarowany typ. Mamy baterię. Dobrze, już się obawiałem, że... Co jest grane? Czemu tu jest tyle zwłok? Oh God. Don't look at it. Teraz mi mówisz. Wspaniale. Tu baterii raczej nie znajdziemy. Tu jest jakiś większy obóz. Może kogoś spotkamy, kto, nie wiem, żyje. Nie patrz się. Nie patrz się na niego, typie!
Jebać tą baterię, po prostu idziemy sobie dalej. Do helikoptera. Uciekamy z tej dziczy. <clears throat> To w sumie ciekawe, jakby zakończeniem Don't Starve'a było wejście w helikopter. Radio. Nie może nikogo wezwać. Tu powinien być helikopter. Eee, musicie mi wybaczyć, bo nie jestem totalnie dobry w szukaniu znajdziek. Widzę, że tu są jakieś jakieś znajdźki, jakieś kartki, coś, ale nie lubię się w takie <laughs> rzeczy bawić. Chociaż czasami, to znaczy jak gra zachęca do tego, to tak, a tu to po prostu wydaje mi się być jakiś dodatek do tego, do całej rozgrywki. Co ja tu muszę zrobić? Czy mam zaznaczony jakiś generator na mapie? Nie. Tą torbę już przeszukałem. Przydałby się jakiś generator czy coś. Hmm. Nie powiem, może coś pominąłem. Zaraz się jeszcze wrócimy do tego radia. O, jest generator. Odpal się. Okej, mamy to. Chyba też słyszę helikopter. Co jest grane? Screecher. Okej. Dobra. To było ciekawe. Lubię takie gry. Znalazłem tylko sześć z dziewięciu. Ciekawe, czy coś się zmieni, gdybym znalazł wszystkie dziewięć. Ale myślę, że przetestujemy sobie to następnym razem. Okej. Więc jak się wam podobało, możecie dać lajka, jakiegoś subika. Ja się będę z wami żegnał. Dziękuję ślicznie za obejrzenie. Pa, pa. Z tej strony był Vichi Leni, Leni Vichi. Bye.